Dlaczego wchodzisz w toksyczne związki? Starasz się, poświęcasz czas, zakochujesz się. Wszystko po to, żeby na koniec dnia mieć znów złamane serce. Mimo tego, że twoim zdaniem podejmujesz racjonalne decyzje w kwestii wyboru partnera, to cały czas lądujesz w toksycznych relacjach. Muszę cię zaskoczyć. Mimo że za każdym razem umawiasz się z różnymi osobami, to wszyscy twoi partnerzy mają ze sobą coś wspólnego. Tak jak istnieją różne typy charakterów w psychologii, tak też istnieją toksyczne typy osobowości. Nazywam się Anna Kamińska. Jestem psychoterapeutką specjalizującą się w relacjach i dzisiaj przedstawię pięć typów toksycznych partnerów oraz jak rozpoznać ich na wczesnym etapie znajomości. Pierwszy typ to niewierny. Chodzi tutaj o osobę, która wcześniej dopuszczała się zdrady. Jest to poważne naruszenie zaufania, które pozostawia trwały ślad na psychice. Ostatnio czytałam badania z Uniwersytetu w Denver na temat zdrady. Wyniki sugerują, że osoba, która wcześniej zdradziła swojego partnera, jest trzy razy bardziej skłonna do zdrady, do ponownej zdrady, niż osoba, która nigdy tego nie zrobiła. Ale właściwie dlaczego ktoś kogoś zdradza? Tacy ludzie często borykają się z problemami związanymi z zaangażowaniem i lojalnością. To może wynikać z niezaspokojonych potrzeb w dzieciństwie, takich jak brak komunikacji czy też nieświadomość konsekwencji swoich działań. Jeśli osoba, która Ci się podoba, ma historię niewierności, to może to być poważny sygnał, że istnieją nierozwiązane problemy, które wpłyną na Waszą relację. Zastanów się, czy jesteś gotów zaakceptować ryzyko, że zostaniesz zdradzony. Zanim wejdziesz w taki związek, zrób małe śledztwo. Dowiedz się, czy osoba, z którą się spotykasz, wcześniej zdradzała innych. A być może sama była gotowa na zdradę po to, żeby wejść w związek z tobą. Jeśli tak, to jest to ogromna czerwona flaga, którą należy wziąć pod uwagę. Związek z osobą niewierną jest niezwykle trudny i niemożliwy do utrzymania bez dodatkowego wysiłku, takiego jak terapia. Jeśli w twojej relacji doszło do zdrady, a pomimo to chcesz walczyć o przetrwanie tego związku, to wizyta u specjalisty może okazać się dobrym rozwiązaniem. Trauma wywołana przez niewierność jest tak destrukcyjna, że trzeba terapeuty, żeby ją wyleczyć. Drugi typ toksycznego partnera to zazdrośnik. Taka osoba stara się kontrolować, z kim się spotykasz i co robisz, argumentując, że chce spędzać z tobą więcej czasu albo robi to dla twojego dobra. Zazdrośnik często wykorzystuje swoje wpływy, aby manipulować tobą i sprawić, że się od niego po prostu uzależnisz. To może obejmować próby wpływania na twoje decyzje życiowe, może ograniczać kontakt z bliskimi, a nawet Może wiązać się ze zniechęceniem ciebie do utrzymywania relacji z innymi osobami. Jeśli słyszysz teksty w stylu nie bierz tego awansu, bo będziesz miała mniej czasu dla mnie, albo ta koleżanka to chce, żebyśmy zerwali, to lepiej z nią nie rozmawiaj, albo twoja rodzina nie rozumie naszej miłości, to wiedz, że coś jest na rzeczy. Takie zachowania są niezdrowe i prowadzą do emocjonalnego nadużycia. Izolowanie partnera od przyjaciół i rodziny jest silnie toksyczne. Wytłumacz takiej osobie, że potrzebujesz zachować swoją niezależność, że potrzebujesz przestrzeni i obserwuj, jak się zachowuje, jak będzie reagować. Jeśli próby izolacji będą się powtarzać i nie będzie zgody na zmianę zachowania, to zastanów się, czy chcesz być w takiej relacji. Trzeci typ to łobuz. Jeśli miałabym wybrać stwierdzenie, którego nie znoszę, to brzmiałoby tak. Łobuz kocha najbardziej. Mimo że łobuz może początkowo wydawać się atrakcyjny, na przykład ze względu na pewną nonszalancję, to najczęściej skrywa w sobie ogromne pokłady agresji. Tacy ludzie często przejawiają brak szacunku, a nawet okazują przemoc, jeśli ktoś robi coś nie po ich myśli. Filmy typu trzysta sześćdziesiąt pięć dni, w których przystojni mafiozi są okrutni dla swoich wrogów, ale czuli dla swoich kochanek, to po prostu bajki dla dorosłych. Jak zatem rozpoznać łobuza? Przyglądaj się im w sytuacjach społecznych. Tacy ludzie są zazwyczaj chamscy wobec swoich pracowników, albo wobec obsługi w restauracji, czy w innych miejscach, gdzie teoretycznie mają władzę. Chociaż może się wydawać, że takie zachowanie to objaw pewności siebie, to jest dokładnie na odwrót. Agresja wobec innych osób świadczy o ich kompleksach i braku empatii. Łobuz może wydawać się atrakcyjny w początkowej fazie relacji, ale pamiętaj, że sposób, w jaki traktuje innych, świadczy o tym, jak z czasem będzie traktować ciebie. Pamiętaj, że zasługujesz na taki związek, w którym obie strony traktują się z szacunkiem, a agresja jest nieakceptowalna. Kolejny typ to upokarzacz. Taka osoba często posługuje się żartami, które są nieodpowiednie i przekraczają granice dobrego smaku. Celem jest wywołanie śmiechu kosztem innych, nawet jeśli odczuwają oni dyskomfort. To są zazwyczaj komentarze, które są poniżające lub po prostu nieodpowiednie w danej sytuacji. Jeśli ktoś regularnie stosuje tego typu zachowania, to prawdopodobnie ma duże problemy z pewnością siebie. W takim wypadku upokarzanie innych jest próbą podniesienia własnego ego kosztem ciebie albo kosztem innych osób. Moi pacjenci, którzy godzili się na poniżanie, bo zakładali, że to tylko żarty, często niestety lądowali potem w toksycznych związkach. Piątym typem toksycznego partnera jest duch. Duchy uprawiają ghosting, czyli zachowanie, w którym rozmawiają z drugą osobą, okazują pewne zainteresowanie, a potem znikają. Nie dzwonią, nie odpisują, unikają spotkań. Takie zachowanie jest typowe dla osób, które boją się zaangażowania, są nieśmiałe w wyrażaniu uczuć i przeżywają pewne wewnętrzne konflikty dotyczące związku. Jest to zazwyczaj związane z lękiem przed odrzuceniem lub brakiem pewności siebie. Duchy znikają po to, żeby uniknąć otwartej komunikacji o swoich uczuciach. Dla ciebie, jako osoby zauroczonej, może to być bardzo frustrujące i bolesne doświadczenie. Brak wyjaśnień i nagłe zniknięcie może budzić pytania, które podważają samoocenę. Chciałabym Cię jednak zapewnić, że to nie jest Twoja wina. Jeśli ktoś nie jest zainteresowany relacją z Tobą, to zasługujesz na wytłumaczenie i domknięcie takiej znajomości. Jak zatem chronić się przed duchami? Jeśli zauważasz, że druga osoba często znika i unika komunikacji albo kontaktu, to może to być sygnał, że nie potrafi skonfrontować się z trudnymi tematami. Dla Twojego dobra psychicznego ważne jest, aby szukać takiego związku, w którym kluczowa jest otwarta komunikacja, a obie strony są gotowe wyrażać swoje uczucia i potrzeby. Pamiętaj, jeśli ktoś nie jest gotowy Ci tego zapewnić, to nie zasługuje na relację z Tobą. Daj znać w komentarzach, czy kiedykolwiek miałeś do czynienia z takimi toksycznymi partnerami. Zajrzyj też na mojego Instagrama, bo codziennie publikuję tam przydatne treści dotyczące relacji. Do zobaczenia.